Witam wszystkich w czwartej części poradnika, gdzie akcja toczy się w Dolinie Królów. Z tego powodu, że ten odcinek jest trochę dłuższy niż pozostałe, to omówię kilka spraw, nie tylko związanych z samą grą, ale również spraw technicznych. Akurat tutaj widzicie ten moment delikatnie, sobie przyspieszyłem, z tego powodu, że jest to zwykła. Napierdalanka, która, która akurat no, trochę jest nużąca, jeżeli się ogląda w, w trybie normalnym, dlatego przyspieszyłem ją czterokrotnie, aby no, troszeczkę szybciej cały ten motyw przejść. Oczywiście teraz będę walczył z bosem, którego akurat już pokonałem na trybie normalnym. Nie jest to zbyt silny boss, wystarczy kilka porządnych rakiet w i i nam tutaj zaraz pięknie upadnie. O właśnie, w ten sposób. I teraz tak, ta plansza kryje ze sobą cztery sekrety. Jednym z nich jest zniszczenie wszystkich posągów, których to zniszczenie spowoduje, że otrzymamy otrzymamy tajny teleport. Tutaj akurat widzimy klucz, który musimy zdobyć. Jest on umieszczony na podwyższonej kolumnie, którą musimy obniżyć. by ją obniżyć musimy wcisnąć dwa przyciski znajdujące się na przeciwległych ścianach. Zaraz, zaraz akurat Pokażę, gdzie się dokładnie znajduje. Pokonam tutaj właśnie je tych dwóch przeciwników. Tak, tu znajduje się pierwszy, pierwszy przycisk. Po drugiej stronie znajduje się drugi. Platforma się obniży i będziemy mogli sobie zabrać e, znajdu, znajdujący się u góry klucz. Teraz tak, co chciałbym jeszcze powiedzieć? Z tego powodu, że to jest już mój czwarty gameplay, który nagrywam, rozwiązałem nieco problemów technicznych związanych z dźwiękiem, związanych z samą jakością nagrania, ponieważ wcześniejsze moje nagrania po prostu no, strasznie dużo, mocno odbiegały od jakości, którą. którą po prostu chciałem uzyskać. Straszna pikseloza, wszystko wyglądało, jakby było nagrywane, tak naprawdę, nie wiem, ziemniakiem albo ogórkiem kiszonym. Poza tym miałem jeszcze bardzo dużo problemów z synchronizacją obrazu z dźwiękiem. Chodziło tutaj głównie o to, że podczas na przykład oddawania strzału było widać, jak przyładowuje i strzelam z shotguna, natomiast dźwięk z tego właśnie wystrzału pokazywał się dopiero powiedzmy po jakichś, nie wiem, dwóch sekundach. I ten problem był o tyle dziwny, że to nie działo się na samym początku, raczej już od samego początku, tylko ten problem występował tak powiedzmy mniej więcej po minucie, po półtorej minuty nagrania. Także właśnie nie wiedziałem dokładnie o co chodzi. Szukałem sieci poradników, przeglądałem masę filmów instruktażowych na YouTubie. Także, także starałem się zasięgnąć opinii jak największej liczby osób. No i niestety tego swojego problemu nie potrafiłem rozwiązać. Nie wiem, może to miało wpływ to, że no jak wiadomo, nagrywam gry na systemie Windows Natomiast film obrabiam na swoim drugim komputerze, na Macu. Tutaj akurat widzimy drugi, drugi posąg, który zniszczyliśmy. Ale wracając do tematu. I chodzi o to, że może właśnie te ciągłe zmiany konwersji, te ciągłe właśnie przemieszczanie plików między systemami powodowało to, że efekt końcowy nie był po prostu zbyt zadowalający. I mocno odbiegał od tego, co właśnie chciałem osiągnąć. Tak, teraz tutaj zniszczymy posąg trzeci, już. Mam nadzieję, że kolejne nagrania będą coraz lepsze, nie tylko w tej warstwie wizualnej, ale również i w warstwie audio. Poza tym, postanowiłem, że ten poradnik będzie doprowadzony do końca w tej formie, jaka jest prezentowana obecnie. E, czyli na spokojnie, spokojny komentarz. E, po prostu zachowam tą formę, jaką, jaką, jaką prowadzę do tej pory. Natomiast następne poradniki postaram się przygotować już z takim troszeczkę większym powerem, z, większym, z większą dawką powiedzmy humoru. E, tak jak wcześniej wspomniałem. Cały ten poradnik to jako jak powiedzmy, praktykę. Jest to dla mnie coś nowego. Nigdy wcześniej tego nie robiłem. TREMA również robi jeszcze swoje. Także do końca nie potrafię się jeszcze wyluzować nie potrafię się jeszcze, powiedzmy, tak, tak powiem, otworzyć przed widzami. Także tak jak powiedziałem, cały czas ten poradnik do końca będę traktował na takiej zasadzie. Treningu także także wybaczcie mi wiele błędów, które w dalszym ciągu będę popełniał. No, ale każdy się uczy i zawsze musi być ten pierwszy raz. Poza tym szukam jeszcze własnego stylu. Nie chcę tutaj powielać innych osób, innych innych zagrymerów. Wiadomo, każdy ma tam swój styl, każdy ma tam swoje poczucie humoru. Każdy ma tam jakieś swoje grono fanów, na których się powiedzmy idoliczy, na których się wzoruje. Natomiast wiadomo, że każdy jak chciałby znaleźć coś swojego, coś indywidualnego, co będzie go wyróżniało na tle innych osób i przyciągnie do siebie nowe osoby, także ja też właśnie w tej chwili nad czymś takim pracuję. I kolejny poradnik, który zaprezentuję będzie już wykonany w troszeczkę innym stylu. Eee, czy tamta nowa forma się utrzyma? Tego nie wiem. Eee, to już też będzie zależało od Was, jak, jak taka forma w ogóle Wam przypadnie do gustu. Na razie nie będę teraz zdradzał żadnych szczegółów. Eee, przekonacie się o tym eee, już wkrótce. Eee, tak. Teraz sobie w tym momencie znowu przyspieszymy delikatny film. Eee, jest to motyw z nadciągającą hordą e, kilkudziesięciu wrogów, która również e, nie jest zbyt ciekawym elementem. Czyli ja przede wszystkim nie chcę tutaj odgrywać tego gameplayu w całości, z tego względu, że e, ta gra już jest zbyt starym tytułem, starą pozycją. Jest z setki dosłownie na YouTube poradników, e, sposobów przejścia tej gry, także e, no nie spodziewam się zbyt dużej oglądalności, powiem szczerze. Jednakże jednakże no, padło akurat na tą grę z tego względu, że dobrze czuję klimat e, Serius sama. Tutaj akurat mamy przykład tego, że zniszczyliśmy, czyli akurat przykład mamy, e, zniszczyliśmy ostatni pomnik, ostatni posąg i tym samym odkryliśmy tajny teleport, e, który wam pokaże pod koniec e, tego poziomu. Tutaj, teraz jeszcze uaktyw uaktyw uaktywniliśmy e, taką małą dźwignię, która pozwala nam wzięcie e, jednego klucza, no i tym samym powoli dochodzimy do jednej z ostatnich lokacji na tym, na tym poziomie. Tutaj jeszcze dokończymy e, małego dzieła zniszczenia. Z nadlatującymi nad ropuchami, tutaj właśnie mamy do czynienia, tego momentu nie chciałem przyspieszać, bo akurat jest ta walka na tyle krótka, że nie ma, nie ma większego sensu. Na tym poziomie również znajduje się jeszcze jeden ukryty sekret, który zaraz wam pokażę. Tylko dokończymy tą zabawę z żabkami. Jedna jeszcze jeden szkieletor. Mówię no, drugi. No chyba, no, chyba wszystko. Tak, teraz idziemy w lewą stronę. Yy, pokażę Wam kolejny sekret, który jest właśnie tutaj na tym, na tym, na tym poziomie. O, właśnie tutaj możemy sobie... Wziąłem skręty pancerz i udajemy się w tej chwili do pomieszczenia, gdzie zbierzemy jeden artefakt. O, właśnie tutaj. Ten moment sobie troszeczkę przeskoczymy, żeby nie przedłużać tego filmiku. I teraz idąc prosto, nie, nie wchodzimy na most, tylko idziemy w prawą stronę, mijamy ten most. I tutaj widzimy po prawej stronie teleport. Jeżeli wejdziemy w ten teleport, przeniesie nas automatycznie na drugą stronę, i wchodząc, wchodząc właśnie w tą kryptę, przejdziemy do tajnego poziomu.